Obudziłem się rano dzisiaj <laughs> z taką starodawną pieśnią liturgiczną. Józek, nie daruję ci tej nocy! <laughs> Dlaczego? To jest w ogóle jeden track, który mi się jakby, jedna nuta, która mi się uruchomiła po dzisiejszej Ewangelii, jak złapałem. A druga to mamplan, wykonam go sam. <laughs> Trochę tak z biglem i z przymrużeniem oka. I trochę mogę dzisiaj wyglądać, jakbym z jakiejś solaryjnej sytuacji wyszedł, że mi się gęba będzie świecić na różne sposoby, ale idę po prostu pod przepiękne słońce, tym razem popołudniowe trochę, ale tak nam dzisiaj Bóg pomalował o poranku, taką szadzią wszystko, że jak się da, to się tym podzielę, ale no po prostu zadziało się tak na bogato. Tak nie wiem, czy będzie z tyłu trochę widać, pod słońce tam bije, ale jest po prostu sztosiwo. No dobra, ale sztosiwo to ma być dzisiejsza Ewangelia, bo jest generalnie <laughs> Józek, nie daruje ci tej nocy. Tak by mi się to przypięło do tego, jak ten ci nasz Józinek, no nie kpię sobie, żeby była jasność ze świętego Józefa, tak? No ale Józek zanim został święty, no to był zwykłym po prostu Józkiem, nie? Józkiem takim dobrym, generalnie chłopakiem semickim, żeby tak powiedzieć, czy jak każdy dorosły facet i tak fizycznie, psychicznie i religijnie. Chłopak był uczciwy, nie? Jakby to na wskroś, to nie ma tam lekko, że ktoś wybiera na ojczyma Jezusa jakiegoś słabego zawodnika leszcza. I był generalnie uporządkowany, poprawny i dwie rzeczy, które mnie dzisiaj zatrzymują w tej postawie Józka, które jakby przyklejam sobie też trochę do swojego życia i do siebie, to jest tak. Tam jest nie chciał narazić jej na zniesławienie. O, to jest chyba tak. Dzisiaj trochę będzie żonglerka, taka piłka mundialowa trochę do panów. Mianowicie, jak ktoś ma swoją kobietę, nie tylko czytaj córkę, nie tylko czytaj partnerkę, żonę, mamę, ale generalnie do nas jako do facetów. To jest dzisiaj dla mnie takie pytanie, czy ja biorę pod uwagę to w swoich jakichś tam potrzebach, w swoich pomysłach na życie, w swoich jakichś tam planowaniach, że moje działanie jako faceta może nie tyle, że strącić sławę mojej właśnie kobiety, w zależności od tego, jak ona się fortyfikuje, w jakiej roli, ale czy nie zdarzyło mi się w życiu zniesławić jakiejś kobiety. Tak, że była taka sytuacja, gdzie no pozwoliłem na to, co było zależne nie od kogoś innego, tylko ode mnie. To jest moja odpowiedzialność jako faceta, czy nie doprowadziłem do zniesławienia, bo tak naprawdę Józek mógł to tak rozegrać, żeby wyszedł z tego bez szwanku, czy żeby jego reputacja Nie była nawet kłaczkiem jakiejś wątpliwości tam pokryta czy dosięgnięta, żadna jakaś tam szać mu nie, na szybę jego życia nie wjechała z jakimś tam wzorkiem. No i mógł załatwić Maryję na raz. No tak, no zdradziła mnie, paczka żwiru, dwa kamienie. W środku wykopaliby miejscowości dół, wpakowaliby ją po pas. Wszyscy przez jeden dzień zbieraliby kamienie po całym Nazarecie. No i krótka piłka. Najpierw narzeczony, ojciec, kto tylko tam był, no to pierwsi rzucają kamienie, potem cała wioska, kobiety stoją z tyłu, lamentują, bo nie mogą wziąć w garść nic. No i tyle. I to jest dla mnie pierwszy punkt, tak? Czy nie zadziało się tak, że zniesławiliśmy jakąś kobietę? Ale to, panie, oczywiście to was tak jak rikoszetem dotyczy, ale może właśnie dopuściliśmy tego, żeby, nie wiem, mój mąż, mój brat, ktoś tam zniesławił jakąś kobietę. I tutaj jest jakby twoja rola jako kobiety też, tak? W różnej sytuacji. To punkt pierwszy. Mam wrażenie, że mogą być trzy. Punkt drugi to jest taki, że Józek generalnie to jest zawodnik, który słucha. Panowie, mamy tak, że nie zawsze chętnie słuchamy, jak słuchamy, to wybiórczo, w zależności od tego, co nam się klei. To nie tylko dzisiaj taki mundial z panami, bo mnie dzisiaj zachwyca po prostu to, co się dzieje wokoło i jest tak przezacnie, że co chwilę się muszę gdzieś tam obejrzeć i to mnie trochę, nie ukrywam, lekko rozprasza. Ale ten nasz Józek, który słucha słowa, to jednak układa sobie plan, jak rozegrać tą trudną sytuację. Nie konsultuje tego z Bogiem, więc mówi, no najlepiej byłoby tak, że ja, powodowany tą miłością do Boga, ale taką wytrenowaną, wytresowaną przez te wszystkie przykazania, no wiem, jak się powinienem zachować, mógłbym to na krótką piłkę rozegrać, żeby ją ukamienowali, byłoby po sprawie. Trawnik położą i po wszystkim. Ale gość chce ją potajemnie odesłać, żeby jej nie zniesławić. Czyli po cichu jakby załatwić robotę. No bo to jest ze wszech stron trudna sytuacja dla niego. I to teraz już nie ma co tam w konteksty wchodzić, że tu ciąża, tu tamten, że to jest abstrakcja. Czysta abstrakcja dla każdego faceta, jak się dowie, że ma mieć czyjeś dziecko i to nie jest twoje konto, to nie była twoja praca czy współpraca, a nagle. I dlatego takich mamy trochę dzisiaj świętych Józefów kilku, którzy są ojczymami no nie swoich dzieci, tak? Szacunek z głowy dla tych panów, którzy potrafią tak zadziałać w tej sytuacji, żeby być kochającym dla tych dzieci. Natomiast ten facet podjął plan i to jest ta druga piosenka, mam plan, wykonam go sam, gdzie się nie pyta Boga, jak to rozwiązać, tylko po swojemu próbuje wilk syty i owca cała, żeby była i to rozegrać. Ale tu zauważcie, że przychodzi w śnie do niego Bóg przez anioła i tłumaczy mu tą historię. I mówi, stary, ja mam na to inny plan.
I fenomen całej tej sytuacji polega dla mnie na tym, że on nie tylko słuchał, czyli był bierny, że otwierał uszy i tam słuchał, ale go potrąciło w nocy. Nie będziemy dzisiaj gadać o jakimś tłumaczeniu snów, o tym, co mi się przyśniło, czy ktoś zmarł, czy nie zmarł, czy jakieś tam inne rzeczy, ale to jest taka wrażliwość, właśnie może adwentowa na to, czy w moim życiu cokolwiek konsultowałeś, czy konsultowałaś w swoich planach z Bogiem. 2/3 mojego życia nie ma opcji. Mimo tego, że jestem zakonnikiem, księdzem, czymkolwiek innym, no to tak czułem w intuicji, w jakimś tam doświadczeniu życia, w jakimś małym tam ryzyku, tak, że nie ma ryzyka, nie ma zabawy, jakoś w życiu i pójdę, jakby zrealizowałem kilka rzeczy, które pykło, zadziało się, gdzieś tam zrealizowało, ale owoce były tego różne, a przede wszystkim wiele rzeczy to się po prostu wywaliło na zakręcie gdzieś tam z racji na to, że przez mój plan nie przyszedł plan Boży, albo generalnie jak w ogóle do tego planu nie zaprosiłem Boga. Dzisiaj to jest takie, dla mnie z tego słowa też to, że jak leżysz, już masz wszystko poukładane, bo on się położył spać trochę z duszą na ramieniu, no i już wiedział, miał zaplanowane, co zrobi, po cichu ją spakuje, nada taką szybką paczkę, tak jak my teraz do kuriera, tak żeby na święta zdążyć, pakujesz szybciutką paczkę, pyk, kurierek, poszła sobie na bok, nie ma kwestii, on idzie w swoje życie, ona w swoje życie, tak? To jest jeszcze, teraz mi się odkleja, jak my się rozstajemy na przykład, albo jak planujemy rozstania, tak? I czy te rozstania są planowane przez Pana Boga też. Teraz kija troszeczkę w mrowisko wbijam, nie ukrywam. Ale na tym rozstaju dróg, na którym stanąłem sobie ci ja tutaj, właśnie mieli mi to pytanie pod tytułem, jak to jest z tym pytaniem Boga o mój plan, że coś sobie wymyśliłem, mam jakąś zagwózdkę, jest jakieś skrzyżowania, których jest kilka dróg, no ja sobie tak entliczek, pętliczek, czerwony guziczek wyliczam, obligacje tam różne sobie sprawdzam, no i po prostu stawiam to w tę stronę, tak? I tutaj i idę, ale nie pytam w ogóle i nie słucham, co Bóg mi chce powiedzieć. Nie znajduję sobie chwili, nie wiem, adoracji przed Bogiem, że idę do kościoła, gdzie jest Najświętszy Sakrament, bez względu na to, czy w tabernakulum, czy wystawiony, siadam i opowiadam mu. Słuchaj, jest taka kwestia. No mam takie zmartwienie. Dzieje się tak i tak. Nie mam w ogóle pomysłu, a w zasadzie mam na to pomysł, ale nie wiem, jaki jest twój pomysł na to. I tu jest taki niuans, że możemy bać się odsłonić swojego planu przed Bogiem, bo jak nam go zmieni, to co? I tu może być ten niuans, który nas trzyma, że nie chcemy położyć, żeby nam Pan Bóg nie pokrzyżował planów czasami, tak? Józek się zdał na taką hardkorową trochę sytuację i poszedł na bungee, które nie było zawiązane z jednej strony i można się było tak naprawdę, no, nieźle przejechać. A on jak usłyszał, no to zabrał tą kobietę do siebie, zabiera Maryję do siebie, no i idą, tak? Na osiołka, ona brzemienna i cisną. Potem trzeba zwiewać do Egiptu. On miał kilka takich akcji, że jakby miał wątpliwości. To, że my mamy wątpliwości, to nie jest grzech. To, że mamy wątpliwość, czy to jest mój plan, czy jego plan, to jest temat do rozwiązania. Nie ma lepszej gwarancji na rozkminienie, czy ta decyzja jest dobra, czy niedobra, jak położenie jej przed Boga. Nawet w śnie, nawet jak z tym zasypiasz i Boże, to co dzisiaj mam w głowie, to co się dzisiaj we mnie dzieje, idę z tym spać, nie mogę spać, jest mi ciężko, kolejna noc może nie spana, ale to kładę przed Tobą. No i teraz trzeci punkt, który chciałbym zaczepić. To trzeci punkcik będzie taki. Ma przyjść, macie mu dać na imię Emmanuel. Tam jest, każdy ma imię, Jezus też ma dostać imię, Jezus, ale jest przedstawiony Józefowi jako Emmanuel. I to Emmanuel czyta się Bóg z nami. I tak naprawdę to Bóg z nami, to jest pytanie, twój Bóg to jest Bóg nad tobą, za tobą, że cię popycha, przed tobą, że musisz gonić, czy to jest Bóg z tobą? Czasami mówimy, idź z Bogiem, idź z Bogiem, tam jak już chcemy kogoś odesłać, czy nawet błogosławimy kogoś, no to z Bogiem wychodzimy z domu. Ale to tylko tak zewnętrznie, to tylko tak religijnie. A ja się tak pytam z wiary twojego serca. Czy twój Bóg jest Emmanuelem? Ten, którego znasz przez lata, może nie znasz, ten, którego ci go wtłoczono, czy jakoś wtresowano, ten, którego gdzieś tam w swoich paciorkach, pacierzach, modlitwach, uwielbieniach spotykasz, to jest Bóg z tobą? Czyli w sensie, że to jest taki Bóg obecny przy tobie, w tym, co przeżywasz, że dopuszczasz go do tych kwestii, które gdzieś tam ciągniesz czasami pod górkę, czasami z górki, które się toczą razem z tobą? Czy taka Zosia i Zoś samoś, że ja muszę wszystko sam, muszę to ogarnąć, muszę to rozkminić, bo taka odpowiedzialność, bo na takie rzeczy się zgodziłem, teraz już nie ma wyjścia, bo małżeństwo, bo to, bo rodzicielstwo, bo praca, bo jakieś tam inne zobowiązania. No ale dla mnie w tym wszystkim to jest jedno dzisiaj właśnie pytanie, tak? Że Józkowi przekazali, że będzie miał syna, o którym będą mówić Bóg z nami. Bóg z tobą. I czy to jest taki Bóg obecny czy nieobecny, bliski czy daleki? Taki tylko z nazwy? Czy ta nazwa jakby przechodzi na wylot? Może to będą takie pierwsze święta, gdzie się o to zapytasz sobie, albo może tak naprawdę Bogu pozwolisz, bo On bardzo szanuje naszą wolność i nie wciska się komuś tam jakby na Wigilię na siłę, żeby zaparkować na tym pustym miejscu, które być może tradycyjnie mamy albo nie, albo w tym roku rzeczywiście to będzie puste miejsce po stracie kogoś. Ale czy On może to miejsce też wypełnić? No bo to nikt nie jest w stanie wypełnić kogoś bliskiego, kto ci odszedł w tym roku, być może jeszcze na ostatniej Wigilii był, a teraz już go nie ma. No to żeby się ktoś spinał, nie wiadomo jak to go nie posadzi tam na krzesełku i nie dosunie do białego talerza z opłatkiem.
Ale to jest dla mnie, wiecie, pytanie po raz kolejny. Do ciebie mam takie pytanie, nie? Jaki to jest Bóg twój? Ten Emanuel, czy rzeczywiście to jest Bóg, który jest z tobą, pozwalasz mu z tobą być, ale tak totalnie, tak we wszystkim. Nie w tym, co tam jest grzecznie, że możesz sobie Ojcze Nasz odmówić, czy tam zdrowaś Mario wyklepać. Tylko że to jest taka dróżka czasami właśnie zaśnieżona, gdzie nie widać jakby horyzontu rozwiązania tej sytuacji. A w zasadzie wszystko zwiastuje, że to jest po prostu jakiś abstrakt, że to jest jakiś kosmos po prostu, na którą ktoś cię wsadził, jak na rakietę i tam lecisz na Mars albo na Wenus. I tak sobie stojąc dzisiaj na tych rozdrożach przy takim przepięknie ośnieżonym lesie, tak dzisiaj Ciebie, Boże, proszę o to, żebyś nam do soboty dał dojechać na takim tempie, jakie nam jest potrzebne, ale żeby ten Józef nam towarzyszył przez cały ten prawie tydzień, tak? Święty Józefie, ja Cię proszę o to szczególnie za tych wszystkich facetów, którzy mają jakieś wątpliwości w drodze, gdzie są. Wątpliwości w małżeństwach, w byciu ojcem, w byciu jakimś przewodnikiem dla kogoś, w byciu takim towarzyszącym człowiekiem, za wszystkich kapłanów w trudnościach, którzy też gdzieś tam sobie w jakichś kryzysach cicho łkają. Za wszystkich ludzi, którzy mają właśnie taki rozwalony system teraz rodzinny i nie wiedzą, w którą stronę pójść. To ja Cię, Święty Józefie, proszę za każdego i za każdą z nas, żebyś nam opowiedział o tym Bogu z nami, którego Ty doświadczyłeś. Przez te, no właśnie nie wiemy przez ile, tak? Kiedy On tam był. Bo widzimy, że jak Jezus już się wybiera na publiczną działalność, to Józka już nie ma. Ale bardzo ważną jest rzeczą, to mi się na końcu odpala i to do wszystkich pań. Pamiętajcie, drogie panie, że to wy dzieciom przedstawiacie, kto jest ojcem. Bo Maryja, jak znalazła zagubionego trzynastolatka w świątyni, który dał im dzidę, dał dyla z domu, to zaczyna tak do Jezusa, jak go znalazła. Ojciec mój, ojciec twój, przepraszam, ojciec twój i ja szukaliśmy ciebie. Dlaczegoś nam to uczynił? Zobaczcie, że ona przedstawia Józefa w konkretnej roli. Ojciec twój, nie ojczym twój, tylko ojciec twój. Pamiętajcie, że to wy decydujecie bez względu na to, że warto mieć na uwadze, że ojciec nie musi być biologiczny, ale ojciec musi być kochający. Spotkałem kiedyś taką dziewczynę, która była po 3 próbach samobójczych. Rodzice zawieźli ją pod Warszawę do Józefowa, do szpitala i odezwali się do mnie jak kilka dni przed wypisaniem jej ze szpitala. Chcieli się spotkać i przyjechali radzić się, jak z tą sytuacją sobie dać radę. I jak porozmawialiśmy tak jakby na początku w trójkę, to opowiedzieli mi całą historię. Dowiedziałem się, że ten pan to nie jest biologiczny ojciec, bo kiedy ta dziewczynka miała kilka miesięcy, w zasadzie została z mamą zostawiona. No i nagle na horyzoncie pojawia się kawaler bez żadnych zobowiązań, taki naprawdę uczciwy i sprawiedliwy facet, taki jak Józek, mogę powiedzieć.
I kiedy następnym razem przyjechali z tą dziewczynką, ja sobie tak wyobrażałem, że dziewczyna właśnie będzie trochę taka poturbowana, jakaś taka zapadnięta w sobie, a to nic bardziej mylnego, bardzo inteligentna młoda piętnastolatka i ona siadła tak między nią a nim. Mamy tam wystrzelała co chwilę, to ty masz ze mną problem, ty się ze mną nie możesz dogadać. Mówi, ten człowiek obok to jest mój ojczym, ale to jest jak kochający ojciec. Ja nie chcę innego. To jest mój ojciec, ja nie chcę innego, ja go kocham, bo on mnie kocha. I dostać taką laurkę od dziecka, myślę, że sztos. Niech na ten czas takich rozmyślań ostatnich, niech Cię błogosławi, strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. A teraz będzie jeszcze końcowy hardcore. Nie wiem, takie głosy <coughs> gdzieś sugestywne do mnie docierają, żeby zrobić tak zwane rekolekcje last minute. Czyli trzeba by pewnie zrobić środa, czwartek, piątek. Nie wiem, czy zdrowie i życie pozwoli, żeby tam nagrać takie krótkie seciki jeszcze środa, czwartek, piątek, żeby to było tak jeszcze tuż przed lądowaniem wigilijnym dla tych, którzy gdzieś tam jeszcze w zabieganiu swoim nie mieli możliwości gdzieś tam z jakimś słowem usiąść przy stole. No i to tak może wyjdzie, więc proszę Cię o modlitwę, jak to ma się ziścić, to niech się ziści. Ja ten plan kładę przed Bogiem dzisiaj na adoracji swojej i proszę, żeby się tym zajął. Proszę, żeby się tym zajął. Pozdrawiam parafian właśnie. I co? Trzymaj się cieplutko. Pozdrawiam z przepięknego momentu, gdzie jest po prostu przezacnie. Jest przezacnie dzisiaj. Zapraszam jeszcze na jakiś spacerek, jak nie byłaś, jak nie byłeś. Co za dzień, po prostu co za dzień. Józek nie daruje Ci tej nocy. Pozdrawiam.